No co chcieliście?
No to przynajmniej nie, nie, nie wyginałem F P S-ów tutaj na...
To nie zaginę nam F P S-u.
No co, chyba że Na szczęście.
Custom nighty są.
C Z T W K, ale na dragach.
A, patrz, Marcin.
Ready.
A pamiętasz? A, pamię-, to trzeba było z kamerę spamować.
Co chce?
Chodź, coś ci pokażę.
No tak.
Ale gdzie?
Y, poleć. Tu, na zewnątrz poleć.
No, no clipem.
Tu, chodź, chodź.
Tutaj, tutaj i tutaj do tego magazynu.
Tu, tu.
Zamknięte są, a nie. A.
Tu,
No właśnie.
A, ad, admin room.
tu, tu jest do, kas-, do customowych nocy.
Nie ci no dźwignię, kurwa.
Tu możesz poruszać animatronikiem.
Tylko na klikaj. No.
Czy wy mnie próbujecie nakłonić do C Z T W K jakiegoś, czy chuj wie co?
To idziemy noc. Nie, tylko ci po prostu pokazuję mapę. Dobra, dawać tego. Idziemy odpalać noc? No.
Hm, zara.
<laughs> Powie-, powiedziałbym coś, ale nie powiem.
Nie.
O, kopnięcie.
Marcin kopa podkręcił, ja już wiem, że zaraz coś się stanie.
Mob z gównem!
O, tu chyba, chyba nocek działa.
O, mob z gównem.
Kurwa, nie zamykaj tego. <laughs> To, to jest chuj.
Kurwy jebane. Wypierdalać mi z tymi drzwiami.
Już mapę zepsuł. Za biurko, kur...
W łeb się pierdolni, a nie w ten nos.
Teraz to poleżę. Teraz się, teraz to poleżę.
Ja odpa... Kitrajcie się w kantorku, zapraszam, zapraszam. Do kantorku się kitrać, ja odpalę noc.
No.
No jest to.
Nie tego, kurwa, do kunciapy!
Czemu to jest? Czemu to jest?
O... Co za debile, kurwa, kto ich zatrudnił? Oboje wszyscy do mopa z gównem poszli.
Właśnie ten problem. <laughs> No kantorek to kantorek, tak?
Przestań, bo zbaguję z kamer kamery, będzie więcej prądu wpierdalać.
Ale za ciasno tu jest.
Damy radę.
To wyjdź. Tak mówił Mitka wczoraj.
A no, a co ja tu będę siedział?
Hmm. Dzień dobry. Ja się zabezpieczę, pozwólcie.
Dobry.
E.
Nie zamykaj tych drzwi. Wyłącz Phone Guya. Cio.
To, mu, to, to mój stary może w końcu mleko przyniósł.
Czemu, czemu nikt nie mówi przez telefon?
Niech tu nie przyjdzie teraz.
No bo wyłączyłem.
Wyjebali.
Hmm.
Ziutek, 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 wyłącz, wyciągaj mur chiński.
A wiesz, co jest najlepsze? To może to, to bez chwili zadziała.
Czemu wa was jest dwóch?
Jak dwóch?
Jak odruch?
Jak Foxy będzie biegł, to potknie się o pustaka i sobie głupi łeb rozwali.
Tak, to co z nim pogadaj. <laughs> Powiedz mu to w twarz.
Chodź.
I też chcę, wypierdalaj.
No już, no.
Teraz ja. Czemu się nie zmienia na tą kamerę, na którą...
Musisz celować.
Jedyna na milion.
O, chyba kamera nie
O. Nie no, wszystko jest git, zobaczcie.
Pamiętaj, że to, to prąd wpierdala używanie kamer.
Jedyna na milion.
No to...
Tak?
No.
A czemu mamy nie dotykać misia? Takie, takie pytanie a propos.
No zobacz. Odejdź od, odejdź od kamery i będzie mniej.
Obydwoje macie krzywe szczęki, zobaczcie. Pa popatrzcie na siebie.
<laughs> Jeszcze ten wzrok.
Nie, no ja mam prosto akurat.
Co on robi?
<laughs> Cieszą z tej roboty najwidoczniej. Co to, co to, co to gra za muzykę? Co, co to za muzyka gra?
Cirkus.
Skąd to gra?
A, a, a!
Znaczy kamery nie działają?
Nie no, działają, zobacz.
Nie ma... No nie.
O, a co to było?
Adam, przestań robić striptease. Jeszcze nie zdjąłeś ubrań.
No on już się rozkręca.
Mm, idę do kibla. No posuń!
Ja mam pomysł.
Trudno się przedostać.
Daj mi tę kanapę. Daj mi tę kanapę. Może z nim coś wynegocjuję. Czy... Co pan sądzi o tej kanapie? Czy za tą kanapę by nam pan... Kurde, coś mi tak... Kanapa mi skacze po stołach. Czy za tą kanapę pan nam da spokój?
Ja mam coś lepszego.
No proszę zobaczyć. No nie mogę. Ta kanapa mi skacze. Dobra, niech to tu leży. Może to przyjmą w feku opierze.
To mu sprzedaj.
Dzień dobry, proszę pana. Czy pan jest zainteresowany podpisaniem
O!
Sprzedaj mu to!
mojej petycji? Co to?
Czy pan jest zainteresowany w tym oto materiale?
Ja się odsunę.
O.
Co się stało?
Mm, mm, trochę... Mm, chyba...
Chyba nie był zainteresowany.
Chyba nie był, no.
Ale czemu, czemu on, czemu, czemu on wyszedł?
On patrzy na mnie.
Mogę go dotknąć? Nie mogę.
Chyba nie. Chyba nie lubi dotyku.
Chyba nie, po, nie, nie polubił twojego uścisku.
Ej, on się potknie o pustaka, jak będzie biegł. Zobaczycie, kur... Kto sprzątnął wszystkie pustaki?
To jest dobre. Nie, to są jeszcze parę.
Ja się zabezpieczę już na wszelki wypadek.
Ale on jest...
Adam, nie dotykaj Foxiego.
Czy mi się wydawało, czy on mrugnął? O, Bonnie idzie, Bonnie idzie!
Co? Co?
Bonnie idzie!
Nie używaj no-clipa, nie używaj no-clipa, nie ma tak.
A, to przepraszam.
Ej, bo...
Ale mają przejebane.
Otwieraj to!
Mm.
A nie, czekaj. Halo, cześć!
Zdra...
Ała.
Zdradziłeś nas Purple Guyem jak mogłeś.
O, o, o. Dzień dobry.
O, cześć królik.
Mm.
Po prostu siądę.
Jak zwykle w suficie, kurwa. Mm, mm. Wyciągaj parówę. Idziemy na zwiady.
Czemu ja się nie mogę w biurze zrespawnić?
No to czekaj.
Nie mogę się...
Boli! A!
Bo królik, królik idzie!
A!
Bo królik idzie! A chcieliśmy szatanie! To, to przez niego przeleciała. On, on tu stoi. On, możesz wyjść. Chyba. Kisz, szatanie! O, on idzie.
A kysz, a kysz. What the fuck?
Ej, bo Chica mrugnęła. Ej, puśćcie mnie!
Włączycie jakieś radyjko?
Tak, już włączę, czekaj. Już.
Puśćcie mnie!
Masz światło.
<laughs>
Proszę.
Na chuj mi światło,
Co się dzieje?
Marcin.
puść mnie!
Marcin.
No to jest stoi ten, ten, no, ten pan. No. Kur, kurczak stoi.
Chica!
Otwórz te drzwi. Prąd marnujecie.
Puść! Puść!
Prąd marnujecie, debile jebani.
Jest otwarte, jest otwarte!
Dawaj to. No, dobrze. Tu jest Bonnie. Nie, nie otwieraj tych drzwi lepiej.
A!
Nie otwierajcie drzwi.
Co to było?
<laughs> To było dobre.
Co to było? No.
Ej, bo ja się Gosiem. Gosia, co jest z tobą tam?
Kurwa.
U mnie nie.
Cicho. Gosia, halo.
A wejdź w drzwi.
Aha.
Co się dzieje?
Ej, bo, ej, bo one... Te drzwi się zepsuły, one są zamknięte, z- z- mniej prądu zużywają, nie są otwarte.
Nie, nie rozumiem.
Ale patrz, zobacz, weź te drzwi zamknij. <laughs>
No to zamknięte.
Weź te, weź te... No patrz, są zamknięte, co nie? To są trzy kreski tutaj, nie? Na tym.
Ty, a czemu to są otwarte, a to są zamknięte?
Trzy kreski. No nie. No patrz, po, po, popatrz się.
Faktycznie.
No, jakby...
Zamknij tego ryjca, kurwa, chica!
Faktycznie, to jest otwarte, to są zamknięte.
Dobra, to nie. Ej, o, ale...
Foxy zaraz będzie bieg.
O,
Foxy zaraz będzie bieg.
ale one zajebiście się ruszają, te animatroniki.
Wiem.
No mówię, one nie typają się jak na O G mapce.
Kurwa.
Ej, bo zjebaliście mapę.
No, co? Sorry, byłem przez chwilę w tobie.
Mm.
Czy czemu power left jest...
Rzeczywiście, to już ryja wypalę.
Aha, ty power zaraz spierdolił.
To ja pobiegnę za nim.
Ej, zaraz wam prąd kurwa minie.
Tak.
A Foxy gotowy do biegu.
Spierdalam stąd.
A,
O kurwa, cicha.
a my goto-, a, a my gotowi do spierdalania, bo mamy jedną kreskę baterii.
Czy będzie trzeba od nowa grać?
Bo nie mnie od tyłu zaatakował.
Ała. Jakiś...
Co jest, rykoszetem?
Ała.
Dawaj szóstą, dawaj szóstą.
Nie lubię chyba, jak od tyłu go biorą. Nie działa. Czekaj.
O kurwa.
Oho,
Może...
O.
O, o.
no to w pizdę chyba.
Eee, Marcin?
Czekaj, czy Freddy zejdzie ze sceny?
Nie! Zostań! Stój!
Trzymaj go.
Kurwo.
Game over.
Ty, bo game over jest.
Przegraliśmy noc.
No, bo Foxy na zero.
Ja pierdolę, pierwszą noc przejebaliśmy.
Marcin, resetuj mapę, bo jest rozjebana.
No to wy zrobiliście z tymi drzwiami.
Nie.
Oj chuj.
Koniec tego, koniec grania. Przykro mi, jest pierwsza w nocy, a ja wiem, kurwa, jak to z wami wychodzi zawsze.
Koniec starania.
Aha.
Ja drugi raz, kurwa, nie pójdę spać tylko na dwie godziny.
E, tam. Marudzisz, ja tego mam czterdzieści minut. To tak miałeś lepiej. O.